Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiejszy film jest troszkę w innym formacie niż każdy. Chciałbym wam przedstawić ostatnie zakupy, których dokonaliśmy na kanał. Pierwszym z nich jest ta oto przyczepa, którą udało się kupić w dobrej cenie. Może nie jest ona nowa, bo to jest rocznik w okolicach 2002, ale kupiliśmy ją z namiotem, z moverem, z bagażnikiem na rowery i zachowała się jak na ten rok w naprawdę super stanie. Wchodząc do środka, do przyczepy, wita nas część kuchenna, gdzie mamy kuchenkę, piekarnik, zlew, no i wiadomo szafeczki z lodóweczką. W części salonowej jest telewizor z dekoderem, jest też piecyk, który jest zasilany i na gaz, i na prąd. No i też wiadomo szafeczki. To jest część sypialniana, na ten moment mamy ją rozebraną, bo poduchy poszły do prania, ale jak jest to wszystko złożone, to mamy tutaj dwie osobne sofy. Po złożeniu tworzy się takie łóżko na około 4-5 osób. Więc na spokojnie całą ekipką będziemy w stanie się pomieścić. Idąc dalej, wita nas jeszcze przestronna łazienka, w której znajduje się prysznic, do którego mając ponad 1,80 m w butach jeszcze mieszczę się bez problemu, mając swobodę tutaj ruchu. A dalej osobno jeszcze mamy umywalkę i toaletę. Wychodząc teraz z przyczepy, jeszcze sobie ją oznaczymy, żeby było wiadome, która to nasza. I przechodzimy do kolejnego zakupu. Yo. No i mając już kolejny zakup za sobą, jest to Mitsubishi Pajero z 3-litrową benzyną pod maską, które też udało się dostać w fajnych pieniądzach. Mam nadzieję, że też nam będzie służyło do ciągania tej przyczepy. Teraz może przedstawmy, jak ono wygląda i brzmi. Przyczepę i Pajero mamy już za sobą, więc zmieniamy lokalizację, zmieniamy strój, żeby pasował do roweru, który opisuję jako ostatni. Jest to Trek Ticket S w kolorystyce czarnej na amortyzatorach RockShoxa, z przodu Pike DJ, z tyłu Monarch, kierownica Rental, Fat Bar Carbon, mostek YT, koła Industry 9, Enduro 305, na dętkach Tubolito i oponach Maxxisa. Napęd to jest grupa X0, pedały ZOS, siedzonko, chromak i tak naprawdę opis szybki, zwięzły i na temat. Mamy wszystko już za sobą.
Każdy z przedmiotów, który miałem przygotowany na ten film. Wydaje mi się, że więcej nie ma co opowiadać, bo inne zakupy są mniej ciekawe, moim zdaniem przynajmniej, albo po prostu nie warte wrzucenia. Więc jeśli będziecie mieli jakieś pytania, chcieli, żebym przedstawił coś bardziej szczegółowo, ewentualnie stworzył film w postaci Q&A, kierujcie wszystkie pytania albo do danych przedmiotów, które z grubsza przedstawiłem, albo do Q&A, do komentarzy i jeśli będzie coś wartego uwagi, to wybiorę. I mam nadzieję, że widzimy się za tydzień, o ile pogoda dopisze na to, żeby coś nagrać, a jak nie, to za 2 tygodnie. Dzięki za oglądanie, cześć!